Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek trochę inaczej z gry Podbój Europy, też na Robloxie, jak naszą serię. Jakiś ziomeczek z Wielkiej Brytanii do mnie tutaj już coś. Gram to z kolegą Alanem, przywitaj się.
Siema, siema widzowie, siema.
Jest w ekipie nagrywkowej, tak jak no. Dzisiaj nie było, no dzisiaj nie nagraliśmy dlatego, że no, było mało ludzi i, se, i w ogóle ten odcinek by nie wyszedł. A nie chcę wam takich odcinków dawać. I też tym odcinkiem mogę wam tak powiedzieć, że to będzie też taki dla was może poradnik, jak będziecie chcieli grać, bo już tą grę dużo gram i mogę wam pomóc. Dobra, to dobrze. Mamy już tu żołnierzy, rozumiecie chyba. Tu są prawdziwe, jak w naszym polskim tym, jak Warszawa, stolica, Łódź i Kraków. Jak ktoś przejmie, powiedzmy, mi Warszawę, to całe państwo jest przed. Jak ja bym przejął Czechosłowację, bo to jest druga wojna światowa, Pragę, ich stolicę, to oni są cali, nie muszę tutaj podbijać całego wszystkiego, tylko muszę stolicę, ale też mogę całe. I tutaj jak w Niemczech Berlin, w Danii Konsta... O kurde. Jak on miał? Nie pamiętam, jak w Danii było. Luksemburg jak zawsze ma tylko jedno miasto i to jest jego stolica Luksemburg. W Francji Paryż, no i tak wiele więcej. Mój kolega będzie Rosją w drugiej wojnie światowej, ale w drugiej wojnie światowej nazywało się to Z S R R. Dobrze, żeby ulepszyć naszą piechotę albo kupić czołgi, musicie <clears throat> wejść w tą taką badania, to się nazywa, ale to jest ikonka miksturki. Tu macie takie te. Tutaj ulepszacie sobie jakie chcecie. Tutaj jest y, artyleria, a to są czołgi. Jak chcecie, powiedzmy, u, kurde. Jak chcecie wyprodukować więcej piechoty, to wchodzicie w ten hełm, to się nazywa armia. I klikacie, ile tego chcecie. I później wam będzie się właśnie ten pasek tak ładował do końca. I jak się doładuje, to będzie kolejny ten. I zawsze się respią na tych, żeby zaatakować. A jakbyście kupili ten czołg, to później pokażę w ciągu dalszym, ale tylko szybko wam wytłumaczę, że tak samo jak artyleria i czołg, jakbyście go kupili, to byście tu mieli takie same to jak piechotę, tylko po prostu na dole i też byście musieli dodawać. A, i żeby produkować taką piechotę jedną, to musicie dziesięć tysięcy sił roboczych. I tutaj macie to. Żeby kupić więcej sił roboczych, żeby wam codziennie więcej się produkowało, musicie kupić o te, te domki i w ogóle te ulepszenia. Ale to nie wszystkie są tylko do sił roboczych. To są statki. Niedawno był update samolotów. No. Dobrze. I właśnie mi się teraz tu wyprodukowało to.
Dobra. I teraz jak atakować? Powiedzmy, zaatakujmy Czechosłowację, jak mówiłem na początku. Tu macie takie pięćdziesiąt tych, można powiedzieć, jak to się... polityki. I tu musicie mieć te, żeby to... I po prostu klikacie tutaj uzasadnię pomoc. E, powiedzmy, że chcę mojemu koledze wysłać hajs albo siły robocze, po prostu tutaj wyślij pomoc i wybieram, ile chcę. Powiedzmy pięć tysięcy wysyłam i ma. I on też mi może.
O,
I też o sojusz. Sojusz to po prostu klikasz na... Też żeby wejść w te, te, to albo w te dwie ręce, które się zgadzają, albo no, albo klikacie po prostu na teren, ten co chcecie podbić i po prostu później się to. Dobrze, to zawalczmy z tą Czechosłowacją, bo już i też musicie czekać, aż możecie im wypowiedzieć. Dobrze, wszystkie wypowiedziane wojny będę wam pomijał, bo to jest tylko strata dla was czasu i oglądania. Ale na razie też trzeba bronię rozwijać. Jak tam, kolego, ci idzie?
bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pierwszy kraj podbijam.
Dobra, jak mój kolega jest ze mną w takim sojuszu, to weźmy od niego granicę i też można robić generałów. Po prostu klikasz tu, tutaj wybierasz sobie, klikasz na T T, później klikasz na jakich chcesz żołnierzy i tu masz takie albo dwa miecze, albo tarcze. I jak chcesz bronić granicy, to klikasz to, jak chcesz walczyć z nim też pod granicą, to klikasz to. I tutaj klikasz te <clears throat> cztery paski, to po prostu taka mapa, można powiedzieć. I tu wybierasz, jaki chcesz te. Tutaj tu klikasz, żeby usunąć czerwoną, czerwoną armię. Dobrze, to i weźmy niby na tą Czechosłowację, którą mamy na razie może nie pokój, tylko uzasadnienie wojny. I zaraz wypowiemy jej tą wojnę. A w sumie ona nie jest taka aż dobra do tego. Czemu z Warszawy mi jednostka wyjechała? Dobra. I, bro- I zawsze musicie bronić też Warszawy. Dzisiaj też wam nie, trochę nie opowiadam o wszystkich, bo też za dobry nie jestem w tą grę, ale znam się trochę. Floty wam powiem, jak działają i wszystko, żeby też mieli to. Dobrze, to widzimy się już przy stolicy Czechosłowacji. No i teraz kupmy może poziom trzeci broni już, bo to są te. Tu macie ten, tu macie maszynówkę i tu macie normalny ten, no. Nie znam się to aż, aż tak na broni, a w sumie to nie są prawdziwe chyba bronie, bo po obrazkach nie widać.
Kupmy tą, tą. I też ona musi się produkować te dni, jak na nią najedziecie, to tu macie dwadzieścia trzy dni i za dwadzieścia trzy dni tutaj wam się wyprodukuje. I później po prostu wszyscy żołnierze się zmienią i będą już mieli te dobre bronie. A już tutaj trochę podbiłem tą Czechosłowację. Dobra, dobra. No i piechota się robi, widzicie. Dobra, widzimy się już, jak trochę więcej przejmę tej Czechosłowacji. I też jak taki żołnierz, powiedzmy, ma czerwoną czaszkę, no już nie ma, bo zregenerowało mu się życie, to wtedy jak na niego najedziecie i będzie jeszcze mniej się miał, to później gin, znika z mapy i tak to. I musicie jeszcze raz go wyprodukować. I tu wam też znika jeden ten. No. I tyle to. Widzimy się już, jak będę... Albo już w sumie zostańmy, bo i tak już jesteśmy przy stolicy. Hajsu to za dużo nie mamy. Ale tutaj można zmienić. No i stolica już prawie przejęta. I teraz taki żołnierz ucieka. I znowu ma tę czerwoną. Jak ucieknie, to ma czer- tą czerwoną. I od razu, jak go, powiedzmy, zaatakujecie, to od razu nie ginie. Dobrze, weźmy już kolejne te jednostki. Za dużo ich tu mam. Te cztery jednostki, żeby poszły na Austrię. Że Austrię, a później na Węgry. Pomóc ci z tą Łotwą, czy, czy nie walczysz na razie? Alanie.
Nie, nie, ja z nim mam pokój.
Z nimi masz pokój? To może zaatakujemy, czy nie?
Dobra.
To żeby dla widza.
Trochę za bardzo wzrasta.
To wyjdź z tego i tą justyfikację mu. Dobrze. A, jeszcze teraz jak się robi justyfikacja, czyli wojna, powiedzmy, żeby mógł wypowiedzieć wojnę, to mam jeszcze wy... wytłumaczę te już gorsze rzeczy, czyli rządy, no. Widzicie. To tak, są trzy tryby. Jest faszyzm, demokracja, komunizm. Kurde, kupiłem komunizm. Rozumiesz to? Za cały hajs.
Ja.
A Polska nigdy nie była komunizmem.
sto tysięcy.
Dobra, trudno się mówi. Dobra. Już będę tym komunizmem. Na razie, jak nie walczymy, to zmniejszmy sobie sprzęt piechoty i wtedy tutaj będę zarabiał tysiaka codziennie. A nie powiedzmy ile to miałem. dziesięć chyba?
A nie ile? No, sześćset złotych. To nie. No nie. Sze- no sześćset. Tak. A na razie jak nie walczymy, to można to sobie to. Hmm, hmm, hmm. Za niedługo z chyba Niemcami zaatakuję. Dobra, ale najpierw trzeba z Łotwą wygrać. Dobra, kiedy mamy zacząć walczyć? A gdzie stolica? A gdzie ma stolicę?
Mogę zacząć dwa.
On. A tu ma.
Ale kto łatwo?
No, Łotwa.
No.
Dobra, atakujemy?
Tak.
Rozumiem, że tak. No i widzicie, tutaj może jeden na jeden jest, ale tutaj już jest dwa na jednego i tu zawsze nie chodzi tylko o broń, tylko też o strategię i o li- przewagę liczebną. Tutaj i też jak macie taką zębatkę i taki ten, to znaczy, że nie ma, no po prostu nie ma koło siebie wolnego, no nie może po prostu się regenerować, bo musi mieć jakieś duże trochę państwo, żeby móc to. I moi nie wiem dlaczego, też tu mają T T. Weź tam, Alan, trochę ich tam przyskrzyń, trochę. A ja też się trochę zajmę tym, co tutaj. Austrię zaatakujemy sobie. Czemu ja tu nie mam to? To jest najdziwniejsze. Może jak ucieknę im to będzie lepiej. Weź tam mu podbij.
No, tylko ja stolicę przejmuję.
Dobra. Na swoją korzyść. Ja zacząłem wojnę, widzowie, a on skończył z... No. O, la, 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 la. No i masz piękny ten. To co, widzowie, szykujemy się na wojnę z... To nie będzie jakieś wyzwanie, bo nikt akurat nie jest Niemcami. To nie będzie nawet wyzwanie, ale... No niedługo też musimy, fl- jak przyjmiemy Niemców, to też wam powiem, jak robić floty i jak się z nich korzysta i jak się ładuje ludzi do nich.
Hmm.
Dobra, weźmy tutaj.
Niemcy. Dobrze, widzowie, widzimy się, jak już wszystkich ustawię do boju. No i teraz widzowie zauważyłem, żeby wam też pokazać. Tutaj teraz mamy cztery tysiące, a jak mówiłem i nawet jest to napisane, siła robocza jest używana do szkolenia dywizji i budowy fabryk. dziesięć tysięcy siły roboczej na dywizję. Dywizja to jest nasz jeden ten. I widzicie, niewystarczające siły robocze i nie będzie nam się to produkować. Dlatego trzeba też kupić, na razie broń kupmy, ale trzeba też później kupić ten, ten, ten domek. I wtedy będę tutaj zarabiał, nie tutaj, tylko tutaj chyba codziennie czterysta sił roboczych i nie, czterysta to już będę chyba po tym domku, a tutaj już siedemset albo sześćset. No. Widzimy się już, jak ustawię żołnierzy do boju z Niemcami. Dobra, widzowie, już jestem, wszyscy żołnierze czekają już na wojnę, no to jedyne co nam zostaje, to wcisnąć ten piękny guziczek, żeby lepiej nam tu rosło to, rosło to, to też, bo jak przejmujemy to, to bierzemy te wszystkie fabryki, co powiedzmy na Berlinie. My tu nie widzimy wroga, ale my widzimy swoje. Widzimy. Tu mamy już wszystko napisane, ale to już chyba widzieliście. Tutaj rok w ogóle mamy. Możecie pisać w komentarzach, kiedy się zaczęła wojna światowa. Druga wojna światowa. I przy dobrych odpowiedziach będę dawał serduszko. Dobra. To zaczynajmy, a nie przedłużajmy. Tutaj trzema zaatakujmy, czterema, przepraszam. A tutaj oni wjeżdżają dalej na Berlin, już jadą. Nie zawsze ci żołnierze, jak właśnie widzę tutaj, są, no po prostu myślą. No bo to w sumie nie ja nimi steruję, jak biorę tych generałów. To się nazywa generał. A, no armię, ale mówi się przeważnie na tą armię. Armię. Generał, już sam się mylę. Czemu ja w ogóle nie mam tego? A ja wiem, dlaczego tego nie mam. Bo usunąłem se. O cię. I dlatego tego nie miałem. Widzicie, widzowie, przez jeden błąd właśnie chyba przegram. Nie no, nie przegram. Chyba. <laughs> Na spokojnie. To już żołnierze atakują. I też jak odgrodzicie takiemu żołnierzowi, tutaj to, to właśnie też ma takie kółko jak tutaj u mnie, ale nie wiem dlaczego tutaj to, jak to jest dużo e, miast. No i wiecie. Hmm. No i już jesteśmy przy Berlinie tak naprawdę. Jedyne co zrobić to Co jest podziwianie z tej gry? Aha. Jakiś Dawidek dołączył na Niemca. A to mnie nie, to mnie, to mnie smuci. No nie chciałem, żeby z nikim walczyć, żeby wam pokazać, jak walczy się z Niemcami, bo Niemcy są dobrą tą dużą. No ale tak z botem w sumie by było nudniej, a tak to w sumie mogę powalczyć. Hmm. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podoba ten film. Możecie dawać suby, lajki, nie zmuszam. Kurczaczki. A coś ty, Alan, chcesz powiedzieć, bo taki cichy jesteś.
Nie, ja nie mam nic do powiedzenia. Jedyne co mam do powiedzenia, to zapraszam do ekipy nagrywkowej u Leona. Tylko tyle mam do powiedzenia.
No, będziecie mieli przypięte w opisie link do Discorda. No i zapraszam. Tyle mogę powiedzieć. Dobra. Już tego zapraszania się skończyło, teraz trzeba na wojnę popatrzeć. Straciłem jakieś jednostki przez tę wojnę? Chyba tak. O, już mój kolega poszedł czołgi. Patrzcie, jaki tu w ogóle czołg powstał. Są lepsze czołgi, są gorsze czołgi. Ej, mów mi, jak będziesz na lepszy poziom czołgów, to wtedy będę nagrywał widzom, bo na razie ja tutaj nie mam kryzysowy ten z czołgami, bo mało... O, pieniądze mi podskoczyły. Kupmy te domki, bo piechota mi trochę spadła i musi szybciej się odregenerować. W sumie nie dziwne, jak walczymy z Niemcami. Idźmy do Berlina w sumie. Tutaj dwoma jednostkami zaatakuję, albo tam zaatakuję. Ach. Piszcie w komentarzach, jak będziecie chcieli w ogóle dalej takie odcinki z kolegą w podbój Europy. Jak coś nazwę też będzie w tym. <clears throat> Będzie w tytule odcinka, będzie nazwa, dlatego też możecie zagrać. I może kiedyś na live zagramy w to sobie razem. I też piszcie, jakim może krajem mam zagrać. Może najmniejszym krajem, czyli Luksemburgiem. Albo może największym krajem. Poczekajcie, muszę oddalić sobie kamerkę. Czyli Z S R R, czyli dzisiejsza Rosja. O! Drugi czołg to jest taki. Trochę mniej dopracowany, ale jest lepszy.
No i już mamy wielki teren. Też nie będziemy całego świata chyba podbijać. Na pewno na live albo na jakimś tym, na pewno to zrobimy, bo to jest kluczowe. Ale dzisiaj tylko taki poradnik, jak w to grać chciałem wam to. Floty teraz. No to weźmy tutaj do Kijowa, Hamburgu i powiedzmy tutaj, no bo to są statki. Też mojemu koledze to wytłumaczę, bo nie wie, jak ładować piechotę do tego. Na pewno jeszcze będę chciał zawalczyć z Wielką Brytanią, Zjednoczonym Księstwem. I tak, dobra. Żeby wyprodukować swój statek, musicie iść w tę znowu tą miksturkę, czyli badania. Iść tutaj tą strzałką. Wielka Brytania mi wysłała czterdzieści tysięcy manpowera, czyli sił roboczych po polsku. I musicie kupić sobie łódź. Ja, że mam taką łódź w, Niem- w Niemczech, tutaj w Kijowie, bo i też jak macie, i możecie też, jak was wkurza te fabryki pokazane i te obrony miasta i te statki, możecie to wyłączyć tą lupką i po prostu tak mieć. Jak normalna gra kiedyś, ale nie, w tym update'cie ze samolotami, których jeszcze nie opracowałem. Yy, właśnie dodali tą lupkę i możecie też patrzeć na fabryki sobie. A no jak mówiłem, u innych nie widzicie, tylko macie znaki zapytania. Dobrze, no to kupi-, kupiłem tamtą i już się robi, ale to nie będziemy już to. No to powiedzmy, że no ja nie mam jeszcze to, ale klikacie tutaj sobie w ten statek, yy, powiedzmy ten, zależy jakie macie odblokowane. Klikacie sobie na ten. Tutaj wam piszę, za kiedy się zrobi i nie może się kilka naraz robić, tylko jeden zawsze się robi. I tak, tu macie bojowce i tu też jak na nie najedziecie, to macie napisane, ile mają żyć i ile atakują. To jest atak dwadzieścia i sto dwadzieścia życia. Tu transporter piechoty, a zależy czego, bo możesz czołgi, czołgi, o właśnie tutaj. Macie tutaj tylko, nie, ja mam. No i tutaj będzie się robił. Ja jak powiedzmy kupię dwa, to jeden będzie się robił, a jeden będzie czekał w kolejce. A tu trzy, pięćdziesiąt dni. <clears throat> I te statki służą do atakowania się na morzu, żeby jakby wróg chciał ci przypłynąć, powiedzmy tutaj piechotą, to ty po prostu przypływasz tak i jak ma z nim wojnę, to walczycie na w te.
<clears throat> Na floty. I jak wygrasz, to zostaje twoja łódka, ale też zniszczona trochę, bo tam masz później, jak wpłyniesz powiedzmy tutaj, że twoja łódka nie ma jak miała, nie ma jak miała sto dwadzieścia życia, a powiedzmy teraz ma sto albo ile, zależy ile też w-, oni wysłali ci to. Możesz też przegrać, jak przegrasz, to w ogóle wszystko trafisz, nawet to, bo to nawet nie ma ataku, transporter nie ma ataku. I macie tutaj, że transporter pierwszy to tutaj tylko jedną osobę pomieści, no to są też transporter d-, drugi, to on dwie osoby do to weźmie. Poczekajcie chwilę. Akurat, akurat samoloty nie są chyba do ataku. Muszę to jeszcze rozgryźć, bo dokładnie nie wiem, a nie chcę wam tutaj ze samolotami zakręcać głowy i nie wiem, czy w ogóle dobrze wiem. I tu macie taki znacznik do pobierania pliku jakby. I tu macie ten właśnie transporter. I musi być jednostka na tym, powiedzmy, to jest Kijów. Klikacie sobie tu, tutaj Open Port i tu macie taki znaczek pobierania. Klikacie. Twojej jednostki nie ma i też nie ma statku. I się zastanawiacie, gdzie jest ten to. Bo nie wyłożyliście jej. Musicie je zaznaczyć i wyjść z flotą. Albo jak nie chce wam się, bo macie, nie wiem, dziesięć statków już przygotowanych, nie chce wam się wszystkich zaznaczyć, albo nie macie czasu, bo ktoś was atakuje, musicie szybko wysłać floty, to po prostu tutaj macie też opcję wybierz wszystkie statki, wybiera wam, zaznacza i flotę. Jak czegoś nie rozumiecie w tej grze, to na, w komentarzach proszę pisać, a te samoloty jeszcze się dowiem i może drugą część poradnika wam nagram. I piszcie w komentarzach, czego nie wiecie. No i wtedy na, w drugiej części nagram to, co nie, nie pokazałem, nie widzicie dalej, żeby wam jeszcze bardziej to, no, po prostu wytłumaczyć. No chyba nie muszę wam wytłumaczyć, jak zmienia się kraj, bo tu macie zmieniaj kraj i takie te. Samouczek też macie, ale jak zawsze możecie też mi pisać. Ja wam to bardziej wytłumaczę niż samouczek, bo samouczek tylko punkty wam daje. I tu też możecie skiny odblokowywać i musicie, powiedzmy, tutaj w Turcji, ja właśnie akurat Turcją chyba dwa razy grałem, musicie trzydzieści krajów nią przejąć i wtedy tutaj też możecie sprawdzić, jak przejmnęliście powiedzmy wszystkie kraje i przejąłem, podbiłem Europę dwadzieścia pięć razy, dlatego nie jestem jakimś dobrym tym graczem.
Ale powiedzmy tą Turcją, to nie wiem, czy ja w ogóle, że no nic, ale powiedzmy Zjednoczone Królestwo niedługo będę może miał, bo mi brakuje jedenaście krajów do skina dla nich. I może w jakimś odcinku z podboju Europy możemy też być nimi. To wy napiszcie w komentarzach i też jak będą dwa komentarze, albo będą dwie opcje, które po pół się zgromadziły, to wtedy będzie losowanie, jakim krajem mam być na początku odcinka. Takie odcinki będziemy nagrywać raz w tygodniu, nawet nie raz w tygodniu, tylko dwu, ja raz w, w dwóch tygodniach, tak to, żeby wam po prostu pograć tak na luzie, albo live z tego robić. Dobrze, ale już nie przedłużając, koniec odcinka, trzymajcie się i cześć.